W jaki sposób Sigenergy chce się wyróżniać na, na polskim rynku i w ogóle na, na tak konkurencyjnym rynku falowników i magazynów energii? Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak ChatGPT został zastosowany w systemach fotowoltaicznych i magazynowania energią, to zapraszam Cię do naszej serii filmów o Sigenergy. A moim i Waszym gościem jest Czarek Wawrzos. Cześć!
Cześć, witaj.
Zaczynamy! Ze mną jest Czarek Wawrzos, dyrektor techniczny Sigenergy na Europę Wschodnią. A Cześć. Dzisiaj będziemy rozmawiali o bardzo ciekawym produkcie, jakim właśnie jest system Sigenergy, który od roku dynamicznie, tak ładnie mówiąc, rozwija się na polskim rynku, a sama marka jest świeżutka, młoda, bo mająca dosłownie kilka, kilka lat, założy, założona przez byłych menedżerów marki wszystkim znanej Huawei, więc jestem bardzo ciekawy, w jaki sposób Sigenergy chce się wyróżniać na, na polskim rynku i w ogóle na, na tak konkurencyjnym rynku falowników i magazynów energii.
Tak, marka jest świeża, tak jak wspomniałeś, ale know-how, wiedza została, jest w naszym potencjale właśnie w ludziach, którzy pracują w naszej firmie. Stworzyliśmy produkt, który jest właśnie troszeczkę odpowiedzią na, na ten dynamicznie zmieniający się rynek. Zastosowaliśmy całkowicie inne podejście do budowy produktu. Jest to modułowe rozwiązanie, gdzie każdy element jest, jakby działa niezależnie, tak samo moduły bateryjne działają niezależnie, czy ładowarka samochodów elektrycznych, ale w całości tworząc jeden produkt, jeden all-in-one. Dodatkowo też no, zależy, nasz produkt oczywiście to nie tylko i falownik czy magazyn energii, ale to całe oprogramowanie, które zarządza tą energią. Więc aplikacja, która potrafi pracować w taryfach dynamicznych, czyli magazyn może, można powiedzieć już kolokwialnie, zarabiać na siebie właśnie na różnicach, na arbitrażu cenowym, gdzie to w połączeniu jeszcze w przyszłości, za chwilkę będziemy mieć pewnie dużo samochodów elektrycznych i właśnie takie ładowarki, które tutaj mamy, to są ładowarki D C, które pozwalają na przykład oddawać energię również, rozładowywać samochód i zasilać na przykład budynek.
Czyli generalnie możemy mieć dwa magazyny, dwa magazyny energii w, w domu. Dużo mówicie o A I. Co rozumiecie przez ten A I wbudowane?
A I. Nasza aplikacja ma wbudowany ChatGPT, To przede wszystkim ChatGPT pomaga też użytku-, użytkownikowi nawet w sprawach serwisowych, dopytać się, czy wszystko działa dobrze, czy nasz system jest odpowiednio ustawiony. To jest jedna rzecz, to są jakby kwestie obsługowe, ale druga rzecz to właśnie to zarządzanie energią. Nasz tryb A I e, pracuje w taki sposób, że uczy się naszego, naszych nawyków, jak zużywamy energię w naszych domach czy w naszych firmach. Na podstawie również danych, które dostarczamy tej właśnie sztucznej inteligencji o cenach energii na rynku, a także o danych pogodowych, jest w stanie nam z, na, na, jest w stanie zarządzić tak energią, tak magazynem energii, aby jak najwięcej zmaksymalizować zyski.
Nie chcesz przegapić żadnego filmu? Pamiętaj o subskrypcji. Tutaj dzisiaj dane czerpiecie, jak wiemy, z Nord Pool, tak? Jakbyś nie każdemu jest znana ta nazwa, jakbyś dwa słowa powiedział, czym jest Nord Pool, bo nie każdy też się orientuje, bo pokazaliście na wykresach, że dzięki wdrożeniu tej sztucznej inteligencji, czyli tym algorytmom, system jest w stanie wygenerować, czy wygenerował, bo to pokazaliście na, pokazałeś na konkretnym przykładzie, sześćdziesiąt, prawie sześćdziesięcioprocentowy większy zysk, lepszy efekt niż gdyby to było w formie auto, autokonsumpcji.
Tak, takiej właśnie.
Ale jak to faktycznie działa? No bo wiemy, że z polskiej giełdy nie jesteśmy w stanie zaciągać jeszcze danych, prawda? Nie wiem.
Tak, no na tą chwilę nie jesteśmy, natomiast y, z drugiej strony też patrząc globalnie z naszej perspektywy, y, y, jesteśmy już w pięćdziesięciu ośmiu krajach i jeżeli mówimy o Europie, jeżeli w każdym kraju chcielibyśmy być połączeni z lokalną giełdą, y, no to pewnie byłoby też y, trudniejsze do zaaplikowania, tak? A tutaj mamy to wszystko dane od jednego dostawcy, y, gdzie tak naprawdę te ceny nam y, są w zasadzie, można powiedzieć, jeden do jednego z tym, co się dzieje aktualnie na danych rynkach. Więc uzyskujemy tą samą funkcjonalność, ale na, od razu na, na dużo większą rejon.